Ach. Nareszcie trochę słońca. Nareszcie dwudziestego szóstego kończy się ten pełen lockdown, który trwał już ponad cztery miesiące. cztery miesiące, wyobraźcie sobie. W Polsce przynajmniej coś tam się otwierało, zamykało, a tu pełne cztery miechy, wszystko było pozamykane. Już nareszcie, tak, fryzjer już się otworzył. Miejsca świadczące tego typu usługi są już otwarte, więc mogłem się doprowadzić do stanu um, akceptowalnego. A dwudziestego szóstego restauracje i wszystkie tego typu miejsca zostaną otwarte. Hotele i tak dalej, i tak dalej. Więc nareszcie będzie można żyć, wrócić do normalności. Jeśli chodzi o szczepienia w, w Anglii, ogólnie w Wielkiej Brytanii, to tutaj idzie to bardzo szybko i płynnie. Moja mama miała szczepienie parę dni temu. No typowo objawy, tak jak u każdego, u każdej osoby, którą znam, która miała szczepionkę, za każdym razem po szczepieniu pojawia się gorączka, ogólnie takie objawy grypy. Gorączka, osłabienie, bóle mięśni, to zwykle trwa około dwóch dni a, i później przechodzi i wszystko jest w normie. Więc e, już o, wszystkie prawie osoby czterdzieści plus e, są zaszczepione pierwszą dawką, a niektóre już mają drugą dawkę, więc do końca lipca podobno mają być już wszystkie, wszyscy dorośli zaszczepieni. Sam byłem bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o te szczepienia, ale z tego, co zauważyłem, z tego, co widać, co można zobaczyć, że liczba zachorowań zmalała drastycznie w Wielkiej Brytanii, czyli szczepionki wygląda na to, że działają. No ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o tym. Ostatnio w Lidlu były do kupienia takie ślimaki. Proszę bardzo. Nigdy w życiu tego nie jadłem, więc zobaczymy, jak smakuje coś, co Amelie jadła jako dziecko.
Hey! Mm, yum, yum, yum.
Ałe? Nam, niam, niam?
Yes.
Nie, boję się tego trochę. Widzicie tutaj? Tutaj będzie trzeba wygrzebać tego ślimaka ze środka. Jakimś widelcem. Nie wiem, jak to w sumie będzie. O, tak to wygląda.
No, but now, because this is kind of butter, so we need to put them, you know, like that. Because if we put them like this, then
Ah, you, you're gonna, you're gonna put them in the oven inside.
directly, yeah.
Yeah, yeah, with, okay.
Dire-
Czyli trzeba tak do góry nogami je położyć. Amelie mówi, że mają być zamrożone, kiedy wkłada się je do piekarnika. Tak mają być i, i w, można je włożyć od razu w tym sreberku.
yeah.
Okej.
And like that, ten minutes in the oven.
dziesięć minut w piekarniku i podobno będą gotowe.
Oh, wait.
No zobaczymy.
Wait. I already cooked something, so the oven...
O, tutaj a what's that?
Uh, this is a, a gratin de courgette. So it's a courgette with like eggs and some cheese on the top. But that will need to go in the oven for twenty minutes.
Aha. No, no to zrozumieliście. Nie wiem, courgette, courgette. Nie wiem, czy to jest, jaki jest odpowiednik tego po polsku.
And this is a potato, sweet potato and normal potato.
O, to po prostu ziemniaki. A, they are ready, no?
Uh, well, same, twenty minutes more. But first, first the snail.
Okay. Okay.
Okay?
Okay. Let's kill them all.
<laughs>
But I guess they kind of kill them and then they put them in. I don't know exactly how they do. Because they look now.
How you can kill the snail?
Yeah. But now they are, you know, all nice and they put butter, so I don't know.
Zastanawiam się, jak oni to robią. Wydaje mi się, że pewnie może dosyć drastyczna metoda, ale chyba wrzucają do wrzątku. To jest dosyć drastyczne. E, wtedy tak, tak te ślimaki e, umierają. No, później je jakoś przyprawiają chyba. Wrzucają do zamrażarki. No i, i teraz wystarczy dziesięć minut w piekarniku i są gotowe. No. Także ten. Okej, gotowe. Spójrzcie, jak to wygląda z bliska. Jakoś lepiej, lepiej wygląda.
Oh, come on.
They start to smell like a...
Ah ouais.
O Jezu. Help me. Ah. Ah, fucking French people. <laughs>
Okay. Okay. So you will need to be you will need to be careful because that's really hot.
Okej.
Oh, actually not that hot.
Dobra.
Okay. So you take them like that.
Okej. Czyli tak bierzemy. Y.
Yeah, like that.
Fu!
You know?
Pa wait, wait, wait. Kurde, jakoś ostrość nie chcę złapać, ale będziecie widzieć. Czyli tak to wygląda, taki glut. Wyciąga się go, wyciąga się go ze skorupy, tam jest pusta.
Okay. So
Okej.
yeah.
It's good?
Mm-hmm. In French better, but yeah, you can try.
Jakiegoś takiego tłuściutkiego. Aj. O. Okej, czyli trzeba go wyciągnąć.
<laughs>
Show closer. Czyli tak to wygląda.
You have a big one.
Yeah, amazing.
No. <laughs> Oh, that will be good. No, that will be good.
Trochę... W sumie trochę pachnie jak... Jak mule. No, coś takiego. Okej.
So? Do you like it?
Ogólnie przyprawy są spoko. Najpierw czuć te przyprawy. I później jest taki trochę glut. Takie, nie wiem, jakbym to porównał do zjedzenia, nie wiem. W sumie ciężko to porównać. Takie glutowate trochę. No o, ośmiornica, coś takiego. Nie no, okej. Okej, nothing to... But it's a bit disgusting to see that, no? Nie no, jest okej. Jest okej. Nie jest takie straszne. O, ten to się schował mocno. Trzeba go bardziej wygrzebać. Jezu, jak ktoś jest weganem, weganinem? Weganem? I wegetarianinem, tak? To pewnie myśli, że jestem jakimś jaskiniowcem. Amelie skończy te wszystkie ślimaki, a ja wam pokażę, co jeszcze mamy. Bo to jest...
I have small one all the time.
No, bo w sumie to jest takie dosyć nie, nietypowe, co udało nam się znaleźć. O, oczywiście to nie jest reklama Lidla. Kto by chciał reklamować się na moim kanale. Um, nie wiem, burgery z kaczki. Widzieliście kiedyś takie rzeczy? Ulala, prawie wygląda jak polski obiad, jak schabowy, ale nie, to jest kaczka. Na koniec wideo tylko spróbuję tej kaczki, zobaczymy, jak to wygląda.
Mm-hmm.
Ale słodkie. No jest okej. Lepszy niż ślimak. <laughs> No, także tym akcentem kończę to wideo. Planujemy z Amelie coś dużego, znaczy już zrobiliśmy coś konkretnego, założyliśmy coś, ale o tym kiedy indziej. I może na koniec tego roku przeprowadzimy się do Francji. Ale o tym też kiedy indziej, jak będzie to wszystko na sto procent potwierdzone. Dlatego dziękuję za uwagę. Znośnego tygodnia.